Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Brookhaven R P. Ogólnie to tutaj, tutaj zrobimy różne rzeczy. Na przykład zobaczmy, czy da się lewitować. Kiedyś tam patrzyłem, że znaczy widziałem, że różne osoby tam sobie lewitują. Umiały lewitować, więc tak, trzeba wejść do wody, zanurzyć się i pływać tak i się o to... Dobra, lecimy po następną rzecz. Żeby było szybciej. No, nie wiem dlaczego różowy, ale po prostu tak. Wjeżdżamy do celi. Hop. Zamykamy się. Da się otwierać w ogóle. No więc ogólnie chodzi tutaj o wy... No właśnie. Ja kiedyś już to testowałem, więc wiem, że to akurat się da robić. Hop. Ale podobno tu jest jeszcze jakieś przejście. Właśnie to. A nie, to jest po tej drugiej stronie. Czekajcie. To jest gdzieś tutaj. Chyba tu. Nie wiem, ale wiem, że jakieś przejście to powinno być. Co jest? No. Wiem. Nie no, zawsze to. Czyli, że ogólnie to kłamstwo. No niestety to chyba kłamstwo. Właśnie otwórzmy sobie drzwi, bo tak też można. No i lecimy jak najszybciej. Teraz weźmy sobie normalnie. I ogólnie. Teraz sprawdzimy coś. Nie, no ja wsiadam do jakiegoś auta, to jest zbyt wolno. Dawaj! Dobra, nie można tego zrobić. Spić. Wydaje mi się, że takie autko by było solidne dosyć. Gdzie tutaj się to przyspieszy? Nie powinno być takie wolne. O, tu jest prędkość. Pus, pus. Dobra, do góry. Nie da się dłużej. Szkoda.
Mam nadzieję, że to będzie szybko. Co? Jest na pewno Brookhaven? Na pewno? Mi się trochę wydaje, że to nie jest Brookhaven. Bo one się gdzieś tu kończą właśnie. No nie, to nie może być tak. O, o maksymalna prędkość. Przepraszam bardzo. Jeszcze raz mi się... Ja chcę jeszcze raz kliknięcie. No dobra, niech tam będzie. Czemu to jest... Ty... Ty. Dobra, lecimy. Dobra, kiedyś widziałam, że tutaj coś fajnego jest. Co mi to tak... Ty. No jedź. Aha, na tyle zaraz usiadłem. To nie umiem do kierownicy wsiąść. Czy za kierownicę. Hmm. Ja chcę jak najszybciej jechać. Nie, to jest zbyt dużo. Widzimy się, jak znajdę to miejsce, co chcę. To jest zbyt dużo. Dobra, jestem pod szpitalem. I tutaj ma być takie fajne miejsce. W sumie nie wiem, czy fajne. Mm, pędź szybko. Leci. My. I w jakiejś gdzieś gdzieś sali powinno się dać wejść do góry. I po prostu tak, żeby co mi chodzi. Może tu? Nie, nie, to nie to. Pomyliłem. No, noworodek. Widzimy się chyba, jak znajdę te fajne miejsce. Chociaż to chyba... Nie! X-ray. O co chodzi? Jestem uwięziony. Dobra, to super.
Mhm, dobra, chyba już wiem. No to jest na przykład taka drabina. No i jest wejście, jak zawsze naj, najbardziej. Wiem, że mogłem postawić sobie drabinę. Wchodzę tutaj. I tak to jest prawda, tu można wejść. Pierwszy raz jestem tu, więc każdy wie, o co kaman. Wiecie co? Coś tam rum. Ob... Obserwa... Or... Obserwa... Pistolet, okej. Okej. Okay. Lecimy do góry. Hmm. Lecimy do następnego miejsca. O, lecę, lecę. Dajcie znać, czy nie chcecie jakiejś fajnej serii z... Mam pomysł na serię. Dobra, widzimy się, jak dojdę do, fajn... do tego miejsca, co chcę. Dobra. Hmm. Chyba się nie da. Ale w sumie mam teraz pomysł. Hop. Usuń. Postaw. Hmm. Hmm, szkoda. Wiem, że to jest prawda. I tutaj oczywiście jest następne miejsce. Nie, no dziękuję, nie chcę iść. I co ja mam kurczę zrobić? O. Tu jest jakieś tam. Gdzie to akurat nie było. A, to jest wejście do banku. Dawaj, robimy bank. Hmm. Czekajcie. Łuk jest? O tym jeszcze nie wiedziałem.
Teraz zróbmy family content. Widzicie bombę? Tak, Szymon. Co powiedziałeś? Tak, Szymon, widziałem tor, znaczy bomby. A, widziałeś pieniądze. Nie, widziałem bomby. Bomby? A, bombę! O to ci chodzi. Tu jest. Dobra, zabieram wszystkie pieniądze. Uciekać. Aha. Zapomniałam, że w ogóle nie mam karty, dlatego uciekam sobie tędy. Hop. Tu jest cała bomba. Dobra, zobaczmy. Gdzie teraz? To jest sklep jest pusty. O kurczę. O kurczę, policja tam jest. <laughs> Nawet do banku nie umiem pójść. Dobra, lecimy dalej. Ej, bo ja muszę ogólnie to. Dobra. O! Przekroczyli. Serio? Chyba ktoś nagrywa na YouTube'a. Dobra, widzimy się, jak pójdę do... Dobra, widzowie, chyba już kończymy ten odcinek, bo troszkę on trwa. Przecież tak naprawdę on się nie pojawi na kanale. Serio. Dawaj, chcę być takie góry. No dawaj. O, o jakie chory. Poczekajcie.
Oj, ale ja... Ale ja... Miękki. Ciuch. Nie. Jestem bardzo stary. Jestem bardzo stary. Granie. Jak mi jest trudno przy... Mm. Mm, Idę do grobu już chyba. Eee, To już mój koniec. Bo bardzo zły nasz. I tak kończę swoje życie. Tam. Dobra, jeszcze na pożegnanie do kamery strzelę. Tak na pożegnanie.